O kurde.
Ciężkie pytanie.
Zawsze mnie bawi.
Jakie jest Twoje ulubione wspomnienie z czasów dzieciństwa ze świąt?
Wspólne pieczenie pierniczków całą rodziną.
Moja babcia pod choinką trzymała takie pudełko z cukierkami i zawsze tak wchodziłam pod tą choinkę i sobie podbierałam te cukierki i je wyjadałam, a nie wolno było tego robić.
Będzie to, jak wszyscy razem ubieraliśmy choinkę, kiedy jeszcze też mój brat mieszkał z nami razem, to wtedy właśnie wszyscy razem zbieraliśmy się i ubieraliśmy tą choinkę.
Kiedy mój dziadek przebrał się za świętego Mikołaja i przyniósł mi słodycze.
Najlepszym wspomnieniem jest, jak dostawałam paczki od mojej mamy, babci, a w tych paczkach tak typowo na przykład albo były pantofle, albo apaszki, albo skarpety.
Z czym kojarzy Ci się Twój dom w czasie świąt?
Z dużą ilością bardzo dobrego jedzenia, oczywiście z moją rodziną, ale też z takim zapachem pieca kaflowego, ponieważ mamy w domu piec kaflowy, w którym rozpalamy i na którym przygotowujemy jedzenie właśnie na Wigilię.
Na pewno z chaosem, bo wszystko trzeba przygotować, pierogi trzeba ulepić, wszystko posprzątać, ale później jak się już siada do stołu, to nagle przychodzi taki spokój.
A tak szczerze, to takim trochę kiczem bym powiedziała, <laughs> bo uwielbiamy bardzo ozdabiać dom takimi kiczowatymi ozdobami, no ja najbardziej lubię. No i z takim ciepłem rodzinnym, bo u nas jednak no, ta duża rodzina jest taki harmider, taki chaos trochę, ale to jest takie nasze.
Z pewnością z rodziną. Jesteśmy bardzo taką zgraną rodziną. Lubimy tak przysiąść razem przy stole, na spokojnie porozmawiać o tym, co się dzieje u nas w życiu i miło spędzić czas.
Jakie emocje Ci towarzyszą, kiedy jako dorosła osoba wracasz do domu na święta?
No, takie poczucie, że wracasz do domu, bo no, teraz tak trochę tutaj, trochę gdzie indziej i się tak nie przebywa często w tym domu, a tak to no zawsze po prostu wraca się do rodziny, więc takie no ciepło rodzinne bym powiedziała.
Teraz na przykład w ogóle nie czuję świąt i jak wracam do domu, ja czuję te święta, ale to tylko ze względu na moją rodzinę i na rodziców i przez mamę i tatę. I oni po prostu, oni dają te święta, bo teraz jak jestem tutaj, no to nie czuję jeszcze tych świąt, ale ja wiem, że jak pojadę do domu, to będę czuć te święta i będę szczęśliwa.
Przede wszystkim jest to dla mnie odskocznia, gdzie Jakby od tego całego zgiełku dorosłości w końcu mogę poczuć się dzieckiem.
No, tak szczerze to nie czuję w tym roku właśnie też świąt jakoś specjalnie. Stresuje mnie w ogóle bycie tak daleko od domu. No, czuję po prostu taką rodzinną atmosferę. No, jest na pewno się czuję wspaniale, kiedy wracam do domu.
A pamiętasz jakieś wydarzenie z czasu świąt, które zawsze Cię bawi?
Pamiętam, że jak byliśmy młodsi, to z rodzeństwem, aby dostać prezenty zaraz po wieczerzy, musieliśmy zrobić taki mini koncert, bo ja gram na gitarze, mój brat gra na keyboardzie, moja siostra na flecie, więc musieliśmy wszyscy dać taki mini koncert przed dostaniem prezentów.
Przewieszanie bombek na choince przez mamę, bo każdy musi być na odpowiednim miejscu.
Raz dostałam na prezent takie drzewko malutkie, taki kwiatek w doniczce. I ogólnie się cieszyliśmy, tam dziękowaliśmy sobie za prezenty, ale ktoś postawił je za blisko świeczki i się spaliło.
Co chciałabyś życzyć każdemu w te święta?
Na pewno dużo spokoju, takiego odpoczynku od codziennych zadań, żebyśmy mogli właśnie te święta spędzić z naszymi najbliższymi i żeby to był dla nas czas takiego resetu.
Każdemu chciałabym życzyć dużo zdrowia.
Poczucie tej rodzinnej atmosfery, żeby jednak nie skupiać się na tych kłótniach. Rozpocząć kolendę, tak moja babcia zawsze robi, że jak się zaczyna niefajne rozmowy, to się kolenda musi rozpocząć, żeby wszystko to załagodzić i zazwyczaj już się zapomina, o czym się rozmawiało, więc trzeba od nowa rozmowę zacząć.
No na pewno dużo miłości, spędzenia czasu z rodziną, bo to jest najważniejsze. I żeby się nie przejmować chociaż w ten jeden dzień w roku tym wszystkim.
Przede wszystkim spokoju i odpoczęcia od codzienności.
Żeby poczuć się z powrotem dzieckiem, żeby poczuć tą beztroskość znowu, jako już dorosła osoba i żeby korzystać z tej chwili magii świąt.
Z pewnością dużo spokoju, bo nie żyjemy w takich spokojnych czasach i żeby ten czas w końcu był pewnym wyjątkiem od reguły, ale również żebyśmy się wszyscy zaczęli dogadywać, nieważne jak, co, jakie historie nas dzielą, co nas łączy, co nas dzieli. Z jakichś powodów może się pokłóciliśmy. Po prostu żebyśmy się wszyscy razem złączyli i jakoś przeżyli ten czas szczęśliwie.